Tych rzeczy na ścieżce pacjenta, który diagnozuje się w kierunku raka płuca, trudnych jest bardzo dużo. Po pierwsze, to jest całkowite zagubienie, dokąd pójść z, tą, z takim podejrzeniem, bo najpierw to jest tylko podejrzenie raka płuca. Dostaje się skierowanie na tomografię, idzie się na tomografię, na ten wynik się czeka. Później wraca się do lekarza, który dalej kieruje na, na kolejne badanie, być może do pulmonologa, tam znów się czeka. Czeka się na kolejne badania, czeka się na badanie, czeka się na opis tego badania, czeka się na kolejną wizytę. No muszę powiedzieć, że ja oczywiście bardzo starałam się tą ścieżkę diagnostyczną mamy przyspieszyć i mi się to udawało dzięki temu, że na swojej drodze spotykałam wielu wspaniałych lekarzy, którzy po prostu w tym bardzo pomagali. Natomiast i tak ten proces diagnozowania trwał ponad trzy, ponad trzy miesiące, trzy cztery miesiące trwał. To najtrudniejsze to jest właściwie ten czas do diagnozy i rozpoczęcia leczenia. Najtrudniejsze jest to, kiedy już właściwie człowiek wie, że ten rak jest. I znając tą sytuację, że ten rak już jest, chciałoby się jak najszybciej przystąpić do leczenia. A to nie jest takie proste, bo trzeba wykonać wszystkie badania diagnostyczne, bardzo dokładne badania diagnostyczne, trzeba czekać, czekać na lekarza, czekać na tą ostateczną diagnozę, czekać na dobór leczenia. To jest bardzo trudne. Muszę też powiedzieć, że dla mnie było też bardzo trudne, ponieważ to ja się opiekowałam mamą, właściwie ja, to, ja, właściwie to była moja odpowiedzialność, jakie leczenie zostanie podjęte, no bo mama nie była w stanie podjąć takiej decyzji. Dla niej było to za trudne. Ona oczekiwała właściwie od lekarzy, że lekarz powie, proszę pójść na takie leczenie. Lekarze w tej chwili mówią, jest możliwość taka i jest możliwość taka, to pacjent ma, ma prawo wyboru. No dla pacjenta często jest to y, zbyt trudne, szczególnie dla starszego pacjenta. No tutaj rzeczywiście dla mnie było to, ja wiedziałam, że muszę za nią podjąć tą odpowiedzialność, tą, podjąć tę decyzję i powiem, że szczerze, że łatwiej by mi było podjąć taką decyzję za siebie niż za mamę. To było bardzo trudne. Ja też muszę powiedzieć, że no, wiedząc o tym, jaka to jest choroba, jak trudna jest ta choroba, też starałam się o drugą diagnozę, znaczy starałam się po prostu zapytać, pójść do innego lekarza, zapytać, jakie proponuje leczenie do drugiego, do trzeciego leczenia. Po zebraniu tych wszystkich informacji mogłam powiedzieć mamie, tak, robimy dokładnie, dokładnie to. I muszę powiedzieć, że uczucie, pierwsze uczucie ulgi pojawia się w momencie, kiedy działamy, kiedy jest już leczenie, kiedy to leczenie jest rozpoczęte. Najgorsza jest sytuacja psychologiczna i dla tej osoby, która jest chora, i dla opiekunów. Ten, ten taki czas do rozpoczęcia leczenia, który jest strasznie długi, bo tak jak mówię, to jest w naszym przypadku było to ponad trzy miesiące, trzy cztery miesiące, a są przecież przypadki, o których wiem, że trwa to jeszcze dłużej, że trwa to nawet pół roku. No to jest okres niesamowicie po prostu trudny, kiedy człowiek po prostu nie wie, gdzie, by, gdzie ma pójść, dokąd pójść, co zrobić, żeby to leczenie przyspieszyć, bo wie, że ten nowotwór tak trudny się po prostu rozwija i że traci się z każdym, często z każdym dniem szansę na, na po prostu na optymalne leczenie. Nazywam się Katarzyna Pinkosz. Biorę udział w pospolitym ruszeniu. Hamuj raka, daj szansę płucom.